A I nie rozwiąże za nas wszystkich problemów współczesnego świata. Moda na przyzwoitość cyfrową już przychodzi, choć trudno prognozować, jak nas zmieni. Problem polega też na tym, że ciągle żyjemy iluzjami, jakoby A I była kolejnym świętym Graalem, który rozwiąże nam problemy społeczne i ze zdumieniem stwierdzamy, że znowu się nie udało, podkreśla profesor doktor habilitowany Jan Kreft. Z szefem Centrum Badań nad Zarządzaniem Algorytmicznym i kierownikiem Zakładu Zarządzania Algorytmicznego Politechniki Gdańskiej rozmawiał Karol Murawski. Rozmowa stanowi część wywiadu opublikowanego w kwietniowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Uchwalony niedawno A I Act w założeniu unijnego ustawodawcy ma umożliwić stawianie czoła kluczowym wyzwaniom związanym z rozwojem sztucznej inteligencji. Czy takie postrzeganie nowych przepisów jest słuszne, a może zbyt wiele sobie po nich obiecujemy? Kwestię A I można rozpatrywać w wielu perspektywach, poczynając od geopolitycznej, a kończąc na perspektywie finalnego użytkownika. Zacznijmy od pierwszej. Najwięksi gracze U S A i Chiny postrzegają rozwój sztucznej inteligencji jako grę o sumie zerowej. Unia Europejska ze swoimi regulacjami nieszczególnie liczy się w tej grze. Uchwalony niedawno A I Act jest uzupełnieniem wcześniejszych regulacji dla rynków cyfrowych D M A i usług cyfrowych D S A. Stanowią one swoisty pakiet. Dlaczego powstał właśnie teraz? Można argumentować, że to odpowiedź na zapoczątkowany kilkanaście miesięcy temu dynamiczny rozwój wielkich modeli językowych, szczególnie chatbotów. Aktywność unijnego regulatora w skali globalnej można porównać do kamienicy, w której w jednym mieszkaniu zainstalowano kamerę i ustawiono posterunek policji, by z błogim spokojem uznać, że zaprowadzono porządek, nie patrząc, co się dzieje w sąsiednich lokalach. Tymczasem tam jest spora grupa niesfornych, inteligentnych ludzi, którzy wcale nie muszą zaglądać do naszego pokoju. W Europie działają raptem trzy firmy technologiczne notowane na liście Fortune Global pięćset. Dla porównania firm amerykańskich jest dwanaście, japońskich osiem, a chińskich i tajwańskich po sześć. To olbrzymia dysproporcja. W tym porządku Europa liczy się tylko jako dostarczyciel oryginalnych danych. Takie państwa jak Niemcy czy Francja są generalnie zapóźnione cyfrowo, na co wskazują inwestycje w badania i rozwój. czterdzieści miliardów dolarów w Europie wobec siedemdziesięciu czterech miliardów dolarów w Azji czy stu czterdziestu jeden miliardów dolarów w U S A. Interwencja unijnego ustawodawcy jest zatem nie tylko spóźniona o dziesięć do piętnastu lat, jeśli chodzi o kwestie prywatności i konkurencyjności, a teraz dodatkowo wymierzona głównie w dostawców amerykańskich, zwłaszcza jeśli chodzi o D M A i D S A.
W dyskusji, która się toczyła przez ostatnich kilka lat, wybijały się przede wszystkim uwagi Niemiec i Francji, najbardziej zapóźnionych i zarazem etatystycznych gospodarek, a najmniej tych, którzy są w czołówce peletonu. Dodam, że utrzymanie A I jest bardzo kosztowne. Koszt obsługi i szkolenia przeciętnego chatbota drugiej czy trzeciej generacji to mniej więcej siedemset tysięcy dolarów dziennie. Z dalszej perspektywy dostrzegam centralizację podejmowania decyzji wokół tych aktów przez Komisję Europejską, co jest chyba konsekwencją porażki RODO, kiedy starania w zakresie poczucia bezpieczeństwa powierzono poszczególnym krajom członkowskim. Efekt? Na siedemset interwencji prawnych do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tylko dwie pochodziły z Irlandii, gdzie były zarejestrowane big techy działające w Europie. Komisja doszła do wniosku, że to po prostu nie działa. Obecnie mamy do czynienia z dalekim ograniczeniem znaczenia państw członkowskich, także Polski. Ich rola będzie raczej doradcza niż sprawcza. Nie wierzę, że to będzie skuteczne w sytuacji, gdy Komisja jest jednocześnie autorką tych aktów, kluczowym podmiotem, który ma je egzekwować i sędzią we własnej sprawie. Poza tym tendencja do centryzmu nijak ma się do logiki korzystania ze sztucznej inteligencji. Przypomnę tylko, że w tle dynamicznego rozwoju A I jest wielkie geopolityczne starcie między Chinami i Stanami Zjednoczonymi. U S A wypracowały narzędzie, które zdeklasowało Chiny. Niedawno wydawało się, że rozwój będzie zdeterminowany dostępem do wielkich baz danych, których firmy chińskie wspierane przez państwo mają w nadmiarze. Tymczasem rozwój wielkich modeli językowych i zaszytej w nich sztucznej inteligencji wysforował U S A na prowadzenie. Regulacje unijne są z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych po prostu antykonkurencyjne. Z drugiej strony widzę szereg dobrych intencji związanych z tymi aktami. Chodzi też o te ryzyka, które nie zostały jeszcze zdefiniowane i nazwane. Podam tylko jeden przykład. Każdy słyszał o chińskim Social Credit System, mało kto natomiast wie, iż podobne rozwiązanie funkcjonuje na przykład w Amsterdamie. System identyfikuje młodych mieszkańców na podstawie pozostawionych przez nich śladów, a następnie analizuje, który z nich w przyszłości ma większą szansę popełnić przestępstwo. Rzecz w tym, że system ten był tak skalibrowany, że identyfikował przede wszystkim imigrantów. Widzimy więc, iż także państwa członkowskie Unii Europejskiej flirtują z tymi systemami, zdając sobie sprawę z ich niedoskonałości. Regulacje europejskie dla sfery I T argumentowane są potrzebą tworzenia odpowiedzialnego rynku, który uwzględniałby prawo obywatelskie bądź cyberbezpieczeństwo. Czy to niewystarczający argument, by ograniczyć tempo wyścigu technologicznego?
Koncepcja poszukiwania równowagi pomiędzy rozwojem sztucznej inteligencji a jej skutkami społecznymi wywodzi się z kultury zachodniej. Innymi słowy, trwa wyścig, bardzo wielowymiarowy, aczkolwiek nie ma co udawać, że co do celu egalitarny. A I pogłębi podziały między globalnym południem a globalną północą, a może raczej pomiędzy Zachodem z jego wartościami i refleksyjnością, niekiedy na pokaz, a brakiem tych ograniczeń, zwłaszcza po stronie państw autorytarnych, by nie rzec totalitarnych. Będziemy musieli odpowiedzieć na pytanie, jak bardzo nasza przyzwoitość nas ogranicza jako ludzi Zachodu. Jednocześnie paradoks polega na tym, że A I jest egalitarna na przykład z punktu widzenia rynku pracy. Jej rozwój godzi przede wszystkim w białe kołnierzyki, wynosząc w górę drabiny kompetencji najsłabszych, ale niespecjalnie wspierając najlepszych. Pracownicy najlepiej zarabiający, najwyżej w hierarchii zawodowej będą musieli udowadniać, że są lepsi niż sztuczna inteligencja, która będzie ich spychać w dół, zarówno pod względem pozycji społecznej, jak i majętności, awansując zarazem tych słabszych. A I z punktu widzenia codziennego użytku jest zatem egalitarna, choć w ujęciu geopolitycznym taka nie jest. Niebawem będziemy musieli się do tego ustosunkować. Pozostaje kwestia konsekwencji rozwoju A I na rynku pracy. Odwołam się do Sama Altmana, szefa OpenAI, który jest wielkim zwolennikiem gwarantowanego dochodu podstawowego. Rzecz w tym, że jego wdrożenie napotyka na mnogość problemów, również natury społecznej. Przypomnę, że od dłuższego czasu nie jesteśmy gotowi na to, by wprowadzić tak zwany podatek cyfrowy, a przecież trudno oczekiwać, by podmioty, które oferują A I i będą korzystały z podnoszenia efektywności przez A I, same zgodziły się ponosić taką daninę tylko po to, żeby Europejczycy używający narzędzi sztucznej inteligencji mieli komfort ograniczenia negatywnych konsekwencji jej rozwoju. Druga uwaga jest taka, że A I rozwija się nierówno w różnych sektorach. Najszybciej oczywiście w sektorze militarnym, szeroko pojętej branży medialnej i przemyśle pornograficznym, który był zawsze bardzo innowacyjny. Nie chcę wnikać w szczegóły, ale jeżeli będziemy się przyglądać tym sektorom, zyskamy pogląd na temat rozwoju A I, aczkolwiek ogarnąć ten rozwój jest niezwykle trudno. To są dziesiątki tysięcy artykułów naukowych, wniosków zrealizowanych rokrocznie badań. Paradoks polega na tym, że najpewniej to A I najlepiej nam podpowie, jak ten świat zrozumieć. Dochód podstawowy budzi sprzeczne odczucia pod względem etycznym. Cywilizacja judeo-chrześcijańska bazuje w większym lub mniejszym stopniu na kulcie pracy. Lenistwo jest jednym z grzechów głównych. Czy zapewniając bezpieczeństwo finansowe obywatelom, nie naruszamy fundamentów moralnych, z których przecież korzysta cała gospodarka?
Dochód podstawowy jest kuszący, a zarazem kompletnie nierozpoznany pod względem kosztów społecznych. Poza Finlandią, w bardzo ograniczonym zakresie i niektórymi lokalnymi rozwiązaniami, mamy bardzo mało doświadczeń, które pozwalałyby prognozować ewentualne skutki. Nie jestem tym specjalnie zaskoczony. Problem jest złożony i polega na braku wspólnego języka nie tylko w nauce. Zapraszamy Państwa do lektury całego wywiadu, który dostępny jest w kwietniowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Czytał profesor Krzysztof Opieliński.